Jadą auta, policja jedzie i karetka, betoniarka, dwa motory, helikopter. Jedzie pociąg, kładkoparka, to na kodem co wpisałem, to ściągnięcie jakieś nowe. W ogóle nic mnie nie zachęca. Siup, bo i tak zabiorę rower. Bo i tak zabiorę rower. Bo i tak zabiorę rower. Bo po mieście lubię szybko samochodem wyścigowym, a po górach lubię mocno samochodem terenowym. Ej, w wodzie chcę popływać, motorówkę sobie biorę, tylko nie nic ciągnie jeździ po jednym torze. Pytasz mnie, czy jeżdżę wszędzie? Wiem, że nie ma lepszej gry. Wpisuj koda, ja ci podam. K, G, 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 D, K, P. Nazywać tak, taka duża plansza, poduszkowiec jest najlepszy, poduszkowiec nawet lata. Tak naprawdę ci nie powiem, co jest lepszym samochodem. Wiem, że patrzysz, ale spadaj, jak wpisuję, to zasłaniam. Nagle latam w górę, w niebo, nawet mogę strzelać z tego. W ogóle się nie wysiliłem, pytasz mnie, jak to zrobiłem? Nie mów mi, że jestem ham. To może być trzymanko.